Rozkwitające myśli na dziś, odcinek 11.
Winston Churchill powiedział: jeśli idziesz przez piekło, nie zatrzymuj się.
A czy możemy się dowiedzieć o nim czegoś, czego być może jeszcze nie wiemy?
Churchill był jednym z przywódców, obok Roosevelta i Stalina, najpotężniejszych państw tworzących tak zwaną Wielką Trójkę. A co ciekawego o nim, może tego nie wiecie, że malarstwo było jego odskocznią od szarej i często trudnej rzeczywistości, czyli pasjonował się malarstwem.
No to dość ciekawe, tego, że był malarzem, nie wiedziałam. Ale to, co powiedział, niezwykle do mnie trafia w taki sposób, że często czy też nasi klienci, czy uczestnicy naszych szkoleń, kiedy wpadną w tak zwane tarapaty i mówią bardzo często, najlepiej teraz usiąść i płakać. No tak, tylko czy ten płacz przybliży nas do rozwiązania danej sytuacji? Kiedy znaleźliśmy się w jakimś dołku, te dołki też są potrzebne. Potrzebny jest dołek, żeby można było później poczuć, że jest się na górce. Jeśli jesteśmy w dołku, to nie kopmy. I tak samo jeśli idziemy przez piekło, to nie zatrzymujmy się, bo tam jest gorąco. A jeżeli będziemy znajdować rozwiązania i podążać zgodnie z tym, co sobie zaplanowaliśmy, żeby wyjść z tej być może trudniejszej sytuacji, na pewno szybko się z nią uporamy.
Jest taka sytuacja, która obrazuje mi właśnie ten cytat. Być może kojarzycie Rafaela Badziaka z występu na TEDxie, który postanowił przebiec ultramaraton przez pustynię. I to było dla niego przeogromne wyzwanie, jak każdy z nas może sobie wyobrazić, nie dość, że przebiec maraton, to jeszcze ultramaraton i jeszcze przez pustynię. I tam doświadczył prawdziwego takiego piekła. To jest taka metafora, czyli często jak idę przez trudną sytuację, to wyobrażam sobie tą rozgrzaną pustynię i to tak naprawdę w danym momencie odzwierciedla piekło. To piekło może być odzwierciedlone w różnych naszych sytuacjach życiowych, emocjonalnych, fizycznych. Natomiast jeżeli tam się zatrzymamy, na środku tej pustyni, w tym piekle, to nie poprawi naszej sytuacji. Nic dobrego tam zazwyczaj już się nie może zadziać, tylko po prostu musimy jak najszybciej stamtąd się wydostać, uciec, znaleźć sobie rozwiązanie, znaleźć sposób, przez który po prostu wybrniemy z danej sytuacji, która jest zazwyczaj bardzo trudna, bo jest porównywalna do piekła, i znaleźć ukojenie. Czyli nie możemy się tam zatrzymać. Im szybciej stamtąd się wydostaniemy, tym dla nas po prostu lepiej.
Nawiązując jeszcze raz do Rafaela Badziaka, który pokazywał tą rozgrzaną pustynię, ta pustynia nie obejmuje powierzchni całej Ziemi. To jest jakiś fragment. I jeżeli brał udział w ultramaratonie, to wiadomym było to, że jeśli go przebiegnie, to ta pustynia się skończy. I tak samo tutaj, jeśli mamy jakiekolwiek trudności, to jeżeli się zatrzymamy, to staniemy dokładnie w środku tych trudności. A jeżeli będziemy podążać zgodnie z planem dalej, to na pewno z nich wyjdziemy. A wy zatrzymujecie się w piekle, czy idziecie jak najszybciej, żeby z niego wyjść?
Najlepiej odpowiedzcie sobie sami, a najłatwiej jest wyobrazić sobie jakąś trudną sytuację, nawet taka, która już była. Zastanówcie się, czy było tam tak trudno jak w piekle i co w niej zrobiliście i co możecie zrobić następnym razem. Zapamiętajcie sobie tą metaforę, że trzeba stamtąd jak najbardziej starać się wydostać, tylko też nie robienie nic, czyli zatrzymanie się, nie doprowadzi Was do rezultatu. A tak jak Marta powiedziała, gdzieś jest ta meta, gdzieś jest to wyjście z tej sytuacji i Wy po prostu obierzcie ten kierunek i tam uderzajcie.
I z tym Was na dzisiaj zostawiamy. Dziękujemy.
Dziękujemy.